Cześć, Lociak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii z Minecrafta i tym razem nie będzie to hardcore, będzie to survival, o który prosiliście, więc będzie survival. Słuchajcie, będzie survival i zanim zacznę, albo wiecie co, może po prostu zacznę i będę gadać, jak już będziemy coś robić, tak? Bo teraz nie ma sensu, żebym coś gadała, bo później, teraz się wygadam, później nie będę wiedziała, co mówić. Nie, dobra. Stwórzmy nowy świat. Nowy świat. Nazwijmy go survival. Wow, <laughs> ale wymyśliłam, Boże. Więcej opcji świata. Ziarno. Dajmy COVID-19, tak na czasie. Bonusowa skrzynka nie. Dobra, może być. A, stwórzmy nowy świat. I słuchajcie, mam taką prośbę. Po pierwsze, dajcie łapeczkę w górę, jeżeli <laughs> chcecie, żeby było więcej odcinków z tej serii. Po drugie, mam prośbę, napiszcie w komentarzu, jak ta seria się będzie nazywać, bo ja zupełnie nie mam pojęcia, jak ta seria może się nazywać. Nie myślałam nawet o tym, więc jeżeli macie jakieś fajne pomysły, na przykład kiedyś był survival pod palmami, więc tutaj możecie coś, no wymyślcie coś. Ja wiem, że wy wymyślicie, bo wy macie genialne zawsze pomysły. Orzesz w mordę misia. <laughs> Ja takich pomysłów niestety na dzień dzisiejszy nie posiadam, bo słowo na dziś, słuchajcie, słowo na dziś to hashtag czkawka. Przez 10 minut siedziałam przed komputerem i, że tak powiem, no <laughs> bardzo mnie męczyła czkawka. Ale myślę, że już jest okej. Nie czuję potrzeby czkania, ale jeżeli by mi się <laughs> zdarzyło, to przepraszam, bo czkanie w moim wykonaniu jest bardzo, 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 bardzo dziwne. Znaczy bardzo śmieszne. Znaczy bardzo śmieszne to brzmi. Na szczęście nie będę musiała wam tego pokazywać, mam nadzieję. Dobra, zróbmy sobie. Tak, zróbmy sobie. W ogóle <laughs> o co chodzi z tym survivalem? O co chodzi? Chcę się nauczyć Minecrafta. Znaczy ja wiem, że potrafię Minecrafta, ale potrafię Minecrafta do jakiejś tam którejś wersji, tak? Bądźmy szczerzy, naprawdę długo nie grałam tak sobie na spokojnie. No i nie wiem, nie mam pojęcia co, gdzie, jak i w ogóle. Po co ja zrobiłam w ogóle <laughs> drewniany mieczyk, nie mam pojęcia. Także chciałabym, budując i grając i zwiedzając, nauczyć się tych wszystkich nowych rzeczy, bo nie wiem z czym co się je, nie wiem po co, nie wiem dlaczego, nie wiem w jakim celu. Jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo, mnóstwo nowych rzeczy, z którymi ja nigdy nie miałam styczności i nie wiem, do czego one służą, tak? Gram na wersji 1.
Kurde, nie pamiętam. 1.15.2? Ta najnowsza wersja, która jest w tym momencie dostępna, jest wgrany, wgrałam sobie, wiecie co wgrałam? Wgrałam sobie Optifine'a. Tylko kwestia jest tego taka, że <laughs> się boję wchodzić. A w ogóle na jakim ja gram? Żeby nie było normalne, dobra. <laughs> Byłoby, że na Peacefulu gram i takie, dlaczego mobów nie ma? <laughs> Gram na tej wersji, jest wgrany Optifine, z tym, że nie działają shadery i coś tam jeszcze chyba, bo to jest taka wersja jeszcze wstępna tego Optifine'a, więc no nie wszystko jeszcze musi dobrze działać, no ale no... No ale chociaż jest ten Optifine, można przybliżać, jakoś to działa i w ogóle, i w ogóle. Widzę, że będę musiała przysiąść troszeczkę do tego Optifine'a, pozmieniać parę tutaj rzeczy, ale to jest kwestia, wiecie, dosłownie 5 minut, żeby sobie tam pozmieniać, bo chciałabym, żeby na przykład to było całe zazielenione i tak dalej, i tak dalej. No wiecie, takie zwykłe, normalne rzeczy, które każdy Minecraftowiec musi na początku serii ustawić, a ja ich oczywiście nie ustawiłam. Dam, dam, dam. Słuchajcie, szukam jakiegoś takiego fajnego miejsca na domek. Nie chcę, żeby to były góry, bo nie. Nie mam jakoś ochoty na górę. Boże, mam nadzieję, że ten śnieg w ogóle stąd zniknie. Znaczy, <laughs> gdzieś znajdziemy takie miejsce, gdzie nie ma. Szukam takiego miejsca, słuchajcie, najlepiej nad morzem, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Najlepiej nad morzem, ewentualnie nad jakimś większym jeziorem. Na polanie. Tak, na polanie. Bardzo mi się spodobał ten... Spodobał mi się. Autojump? Dobra, nie ma. Bardzo mi się spodobał ten domek, który zbudowałam na ostatnim hardkorze. I... Orze, że was w mordę misiaczka, ale nie, nie, nie. Nie, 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 za wcześnie, za wcześnie. Słuchajcie, to są tylko cave'iki, my sobie tam spokojnie dojdziemy. Więc szukam takiego miejsca. O, tutaj by byłoby ładnie, gdyby nie fakt, że to jest śnieg, tak? Tak. To by było idealne miejsce, gdyby nie śnieg. Szukam takiego miejsca nad wodą, gdzie będę miała dostęp do wody, będę miała dostęp do wszystkiego, będę miała taką większą polanę, na której będę mogła sobie pobudować i jakieś tam rzeczy porobić i w ogóle jakieś, nie wiem... <sighs> Zabrzmi to może bardzo, bardzo wow, bardzo lamersko, ale na, nie wiem, jakąś szopę na konia czy coś, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, autentycznie nie wiem. Dobra, potem się szybciej biega. Ej, tu jest węgiel. Słyszę, to jest zombiaka. Nie mam jedzenia. Uż, cholerka. Czy tam jest? Tak, tam jest lawa. Czy ja to jestem bezpieczna w ogóle? Wątpię. <laughs> Szczerze wątpię. Wiem, to nie jest hardcore. Jak zginę, to się nic nie stanie, ale stracę wszystkie itemy, które w tym momencie zdobyłam. Więc byłoby troszeczkę smutno, a nie mam żadnego jedzenia. I teraz pytanie. Ja będę często zadawać pytania, tak? Będę zadawać często pytania. I teraz pytanie. Czy na survivalu można umrzeć z braku głodu? Znaczy w sensie z braku tego, że nie mamy już jedzenia.
Tak. Czy możemy umrzeć z głodu na survivalu? Bo jestem w tym momencie strasznie ciekawa. Byłoby smutno. I tam lawa już się zaczyna rozlewać, tak jak widzicie, nieźle już idzie. Może podejdziemy? Może sobie nawet zrobimy F2, F3, nie wiem, którym się robi. Którymś się zrobiło. Dobra, F2 się zrobiło. Będzie na miniaturkę. <laughs> Tak, tak. Kocham robić takie miniaturki, że po prostu podmieniam obraz i każda miniaturka niby, że wygląda tak samo, ale jednak wygląda nieco inaczej i pokazuje, co się działo w odcinku, ale no nie do końca, tak? Nie do końca, nie do końca. O, proszę bardzo, to sobie od razu zbieramy. Wszystko zbieramy, co najpotrzebniejsze, słuchajcie. Może nawet będziemy takimi koksami, że pójdziemy i zabijemy smoka. Kto wie, kto wie, słuchajcie, kto wie, kto wie, co się stanie za ileś tam parędziesiąt tysięcy odcinków. Nie wiem. Ja nie wiem, wy też nie wiecie. Dowiemy się w swoim, słuchajcie, czasie, jak ta seria będzie dobrze prosperować. A co to jest? Boże, ja mam takie dziwne wrażenie, że tych lodowcy to się tutaj nie skończą. Słyszałam znowu lawę. Słuchajcie, bo w ogóle pod hardcorem, pod jednym z odcinków hardcora dostałam pytanie, czy będę... O, nie mogę już biegać, świetnie. A zwierząt jak nie było, tak nie ma. Czy... O, tam jest trochę zieleni. W tamtą stronę chodźmy. Czy będę dodawać jakąś muzykę w tło? Słuchajcie, ja podchodzę do tego w ten sposób. <laughs> To bym podeszła. Co to było? Lol. Nie wiem, co to było. Ja podchodzę do tego w ten sposób, że nie wrzucam muzyki w tło podczas grania w Minecrafta. Ewentualnie, jeżeli to jest, nie wiem, na przykład Simsy czy jakaś gra fabularna, no to wtedy zostawiam <laughs> fajne góry. Zostawiam oryginalny dźwięk muzyczny, tak, ale na przykład w Minecrafcie tego dźwięku nie ma teoretycznie. Mogłabym włączać muzyczkę Minecraftową, ona się tam włącza raz na jakiś czas, nie? Więc no zupełnie to nie ma sensu. A nie będę podkładać żadnej swojej muzyki. Ze względu na to, że daję wam możliwość, i docencie to proszę, daję wam możliwość słuchania tego, czego chcecie. Jeżeli ja na przykład lubię Pink, tak? Mogłabym, załóżmy, wrzucać tutaj instrumentale moich ulubionych piosenek od Pink, ale są osoby, które na przykład tej Pink nie muszą lubić i będzie im to bardzo przeszkadzać i woleliby, nie wiem, w tym momencie, kiedy <laughs> ja puszczam Pink, oni woleliby sobie posłuchać, nie wiem, Skilletu na przykład. I dla nich to będzie męczące słuchanie Pink, skoro nie lubią Pink. I w tym momencie daję wam możliwość tego, że możecie słuchać czego chcecie. Możecie sobie puścić swoją ulubioną playlistę po cichu i oglądać sobie moje filmy, o kurde, <laughs> moje filmy z tym, co lubicie.
I nie jest to wcale wtedy męczące. I ja wam daję taką możliwość i proszę, docencie to. To nie jest kwestia tego, że nie chce mi się wchodzić w film i, nie wiem, dodawać tu taką muzykę, tu taką muzykę, tu coś tam, coś tam. Nie, to chodzi o wasz komfort psychiczny i wasz komfort muzyczny, tak? Na przykład mnie denerwuje muzyka, którą często na przykład Maciek puszcza, no ale nie mam wyboru, jeżeli chcę obejrzeć coś, no to muszę tego słuchać. A w tym momencie wolałabym posłuchać jakiegoś innego zespołu, więc takie rozwiązanie stosuję od długiego czasu i świnka. I mam nadzieję, że to zaakceptujecie i docenicie to, że daję wam możliwość wyboru. Żyjemy w demokratycznym kraju, póki co jeszcze. I docencie, proszę. Docencie, docencie. Dobra, udało mi się, słuchajcie, wyjść <laughs> prawie z tego śniegu. Jezu, mała czarna świnka. Fu, owieczka. Słuchajcie, ja naprawdę potrzebuję... Gorzej, jak ja to wszystko powybijam, a okaże się, to jest mamusia, to mamusi nie ruszamy, a okaże się, że to będzie to miejsce, w którym chcę zamieszkać, nie? I autentycznie tu jest mnóstwo zwierząt, ale jajca. Dobra, chodź kurczak. Kolejny kurczak. Wiecie co, tutaj naprawdę jest nawet fajnie. Poczekajcie, bo ja się muszę zastanowić, muszę się rozejrzeć tutaj. Bo to są fajne góry, które teoretycznie można by było wykorzystać. O, świetnie, i tak idzie noc, i tak musimy się zaraz wkopać gdzieś. Oh, shit. Powiem wam tak, jestem teraz zupełnie zdezorientowana, co zrobić. Nie mam pojęcia. Wejdźmy gdzieś może wyżej, żeby zobaczyć, jaka jest w ogóle okolica, tak? Bo na tę chwilę nie jestem w stanie nic powiedzieć, ale jeżeli tutaj będzie gdzieś... Nie, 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 dobra. To jednak nie jest to miejsce, ale na chwilę i tak musimy tutaj zostać. Idzie noc, więc standardowo, jak każdy szanujący się Minecraftowiec, musimy się wkopać i zakopać na noc, żeby przeżyć, tak? Pierwsza noc. Jak przeżyć pierwszą noc? Poradnik lociaka. <laughs> Dobra, wkopujemy się, słuchajcie. Może coś się uda tutaj jeszcze pokraftować, jakieś duperelki i przede wszystkim piecyk, żeby przepalić sobie żarełko, tak? A zaraz. A, kurde, nie pamiętam, jak się robi ognisko. Na pewno patyki i węgiel i nie wiem, czy nie drewno na dole. No dobra, schowajmy się tutaj za winklem, żeby nas nic nie dopadło. Crafting table? Wiecie co, spróbuję. Drewno, patyk, patyk, patyk i węgiel? Nie.
Ognisko. A, całe drewno. Dobra, no to byłam blisko, słuchajcie, byłam blisko. Zróbmy sobie jakieś chociaż jedną pochodnię, co? Co by nastała jasność. Oh yeah. Czuję się normalnie, prawie bezpiecznie. <laughs> Prawie bezpiecznie. Zaraz zrobimy jakiś porządek tutaj w ekwipunku. I poprzepalamy nasze jedzonko. Gdzie jest bruk? Cobblestone bitches. Cobblestone bitches. Węgiel. Przepalamy żarło. Powyrzucajmy te rzeczy, które są nam niepotrzebne. Te porządki muszą być. A co mi się nie przyda? <laughs> Nie no to wyrzućmy, no błagam was. Resztę sobie zostawmy. To przepalimy, patyki zostawimy. Drewno zostawimy, oczywiście, że zostawimy drewno. Zrobimy sobie od razu tutaj, słuchajcie, jak już jesteśmy, porządny mieczyk, porządny kilof. Załóżmy, że porządny. I co to jest? Siekierka? Przyda się? Myślę, że może być. Może być. Co z tym moim jedzonkiem? Mamy jedzonko, patrzcie. Okej, żebyśmy tam nie wpadli i nie zebrali tych śmieci, nie? I dziem, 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 dziem. I jesteśmy najedzeni. Pamiętajcie, niegłodna Lotta to szczęśliwa Lotta. <laughs> O Jesus. Mogłem teoretycznie zrobić łóżko i przespać tę noc, ale wiecie, no i tak muszę czekać, aż mi się jedzenie przepali. Podgrilluję, można powiedzieć. Zgrillujemy tutaj nieco rzeczy. Wykopiemy sobie troszkę kobla na najbliższe kilka dni i będziemy pędzić dalej. Słuchajcie, ja muszę znaleźć to idealne miejsce, w którym będziemy mogli spędzić resztę naszego życia minecraftowego. I ciekawa jestem, ile razy w tej serii zginę. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie wiem. Tak idę trochę dziwną drogą, wiem. Ale mam nadzieję, że coś przypadkiem może bym znalazła. Jakiegoś węglika czy coś by się przydało. Dobra, tutaj przekopmy ten kwadracik i... O. No czasami się zdarzają takie, wiecie, fajne miejsca. Boże! <laughs> Sorry, jeżeli kogoś wystraszyłam, to przepraszam. Nie miałam tego na myśli. Nie chciałam. Okej, no dobra. To już mamy przepalone. Dajcie mi kolejne. I zróbmy sobie to łóżeczko, bo i tak nas aktualnie stać na to. Białe łóżko. Ale normalnie będziemy spali tutaj w środku jak zawodowcy, słuchajcie, normalnie hardcore, to jesteśmy tak obcykani do nad survivalu, to my w ogóle będziemy mistrzami tego wszystkiego. O, ja już mam w ogóle tak bruku, wow. Nie no, jak na pierwszy odcinek taki equipment to jest w ogóle szał ciał, aż się muszę napić. Dobrze, że się kurde nie oparzyłam. <laughs> I jeszcze kurczaczka przepalimy. Trzcinę tutaj, ziemia tutaj. Żarło niech na razie będzie tam. W sumie to węgiel wystarczyłoby, no ale... No, nie ma nikogo teoretycznie. Na pewno... No dobra, jest na normalnym. Że sobie zaczęłam się zastanawiać hello, no ale tak w ogóle żadnego moba? Nic? Na pewno mam normal? Nie no, no ale przecież spadało jedzonko. <laughs> Spadało jedzonko, także spoko. Ajajajajaj. No, jeszcze dwa, jeszcze dwa. Lecimy spać i lecimy, słuchajcie, dalej, dalej, dalej. Dalej. Trzeba iść przed siebie, moi drodzy. Pamiętajcie, tylko przed siebie i nigdzie dalej. Nigdzie więcej. Dobra, kładziemy się. I cyk. I cyk. W. I cyk. Łóżeczko zabieramy. Nie ma co. To nie hardcore. <laughs> I to też by wypadało chyba zabrać, nie? Tylko nie mam pojęcia, z której strony przyszłam w tym momencie. Jesus. O, tam płonie jakiś szkieletałkę. Muszę wejść wyżej w takim razie, bo ja już nie wiem, skąd ja przyszłam. Poczekajcie. Aha, stamtąd przyszłam, więc idziemy... O, Jesus. Znowu w śnieg? Cicho. Dobra, to ja tutaj nie zostanę. Dobra, małych nie ruszam. Czy moby teraz mogą same się rozmnażać? Takie pytanie. Bo to już jest trzeci mały mob, którego widzę. I kurczę, no jestem lekko zdezorientowana. Znaczy fajnie, jeżeli mogłyby się same rozmnażać. O, pan pająk. Ale pan pająk nam nic nie zrobi teraz. Pan pająk jest przyjazny. Tylko to jest jakaś dziurka fajna. Uuu, żelazo. Hi, hi, hi. Proszę państwa. Bierę i spadam. Nie, gdzie jest żelazo? Tu jest żelazo. Tylko jedno? Nie, mamy więcej. Juhu. Dobra, węgla nie zbieram. Wiecie, nie to, że jestem <laughs> jakaś nienormalna, ale no po prostu nie zbieram węgla. I don't care. Coś tu jeszcze jest? Szkoda mi pochodni marnować. Nie mam pochodni.
Ale to jest jakaś większa dziurka. I jest więcej... Dobra, tam dalej już nie będę schodzić, bo... Szkoda, szkoda, żebyśmy zginęli, ale to żelazo mogę wziąć i stąd spadam. Hihi. Oj. Ta, słyszałam szkieleta. Mhm. Mam nadzieję, że wy też go słyszeliście. <laughs> Ja stąd spadam. Nie ma mnie. Nie było mnie tu. Tutaj nikogo nie było. Te pochodnie to nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. U, niedźwiadek. Ta, wiedziałam, że zaatakuje. Rotten Flesh i spadamy. One są zawsze takie agresywne, czy tylko przy młodych? Kolejne pytanie. Dajcie znać. Można oswoić niedźwiedzia, czy nie? Kolejne pytanie. Boże. <laughs> Powinnam takie rzeczy wiedzieć, ale ja nie wiem. O, za dużo informacji, za mało wiem. Za mało. O Jezu, chcę się napić. Mamma mia, w ogóle 19 minut odcinka. No, prawie 20 mamy już. Więc słuchajcie. No ta podróż troszeczkę potrwa, tak? <laughs> No, także jakaś wioska by się przydała. Najlepiej zimowa wioska. Nie ma są zimowe wioski. Boże, dlaczego ja się musiałam na zimowym biomie włączyć? <laughs> Koszmar każdego Minecraftowicza. Smutko, smutko mnie ogarnęło. Dobra, słuchajcie. Na dzisiaj będzie to tyle, bo to już 20 minut. Także mam nadzieję, że seria się przyjmie, że będziemy się razem świetnie bawić. Razem sobie będziemy wymyślać zadania i w ogóle, i w ogóle. Rybki. Tak. Więc czekam na wasze komentarze odnośnie nazwy serii i słyszymy się niedługo w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się. Do następnego i cześć.